Tutaj mamy jakieś schodki. Halo? No tutaj pomieszczonko wygląda ewidentnie, jakby ktoś mieszkał.
O tak. Jesteśmy dzisiaj razem, zwiedzamy opuszczone miejsce razem z Adamem z kanału Hallo Urbex.
A Państwo co tutaj?
O, dzień dobry.
Witam serdecznie w kolejny piątek. Dzisiaj udajemy się do opuszczonego dworku, który, zaznaczam, jest do kupienia. A ze mną są...
Dama po prawej.
Cześć, Ariel, zbiegam po wsi. I dama po prawej też.
Zapraszam również na kanał, link w opisie na dole. A my idziemy przed siebie do dworku.
To teraz ja się muszę przywitać.
Nie?
Halo? No tutaj pomieszczonko wygląda ewidentnie, jakby ktoś mieszkał.
Cześć.
Tożsamość Borna.
Na kanale Biegam po wsi. Dzisiaj jesteśmy w takim e, pałacu. Pałacu, w którym płonął dach. E, pałac ma niesamowite piwnice. Z tego co, co e, widać.
No tutaj ewidentnie ktoś pomieszkuje sobie.
E, jesteśmy dzisiaj razem, zwiedzamy to opuszczone miejsce razem z Adamem z kanału Hallo Urbex.
A państwo co tutaj w, w moich włościach robią?
O, dzień dobry.
Ładnie tak wchodzić mnie tutaj?
A czy to pan jest z tego kanału Hallo Urbex?
Właśnie stamtąd.
Bardzo tu pana śmierdzi.
<laughs> Proszę, zapraszam na kawę.
Ale widzę, że pan jest strasznie oczytany, bo tutaj e, niesamowite książki.
I przyprawy.
Niesamowite książki. Ja tak coś, tak mi się to wydaje, że ktoś tutaj chyba
Wilgoć czuć, nie?
Mhm.
mieszka.
Tożsamość Borna.
O, ale proszę.
O, przygotowany.
Tak.
Prasują się pod książkami. O, i Chmielewską, czyli,
I cukierki.
czyli ktoś lubi kryminał.
Cukiereczki. Kołdra pewnie tutaj śpi.
No tak to wygląda.
Hmm.
Czuć mocno wilgoć, ale nie, nie, nie masz takich złych bardzo warunków, nie?
No nie, bo tak naprawdę
No jak na takie piwnice moczem tylko śmierdzi.
jakieś gumowce.
No to jest taki zrobiony domowy klimat, nie?
Tutaj mamy salon.
No jest, ale w ogóle powiem Ci, że ta piwnica, ona jest niesamowita. To sklepienie, widzisz tutaj?
Mhm.
Tu nawet lampę można było powiesić, gdyby prąd podprowadzić.
No, sklepienie bardzo ładne.
I tutaj jest coś takiego, że ta osoba, która tu mieszka, czy mieszkała, pewnie sobie zawiesza tutaj taki a, obrazek.
No, tu widać, paliło się.
O, i kalendarz mamy tutaj.
Tutaj kolejne pomieszczenie. Widać, coś tu się strop zawalił.
Ale mnóstwo grzyba jest jednak na, na, na podłodze.
Także nie będziemy tam się pchać. Tutaj belki podtrzymujące strop mocno zajęte ogniem były. A ja oczywiście bez kasku. Tu mamy jeszcze jakiś ładny żyrandol. Skąd on się tutaj znalazł? W piwnicy raczej nie wisiał.
Nie wiem, czy tu w ogóle da radę wejść. A, stropów nie ma w ogóle. Także ta część nie będzie do odwiedzenia. Tam widziałem z drugiej strony schody. Spróbuję tamtędy wejść. Tutaj mamy jakieś schodki. Tylko nie wiem, dokąd one zaprowadzą mnie. No deski, powiem, nie są w najlepszym stanie. Nie chciałbym drogą ekspresową znaleźć się na dole. A jeszcze stare po niemieckie cegły. Szukam jakiejś informacji, gdzie i kiedy były wypalane, ale nie widzę. No, dworek już dawno, dawno lata świetności ma za sobą. Już musi tutaj bardzo, bardzo długo stać pusty. Widać, pożar strawił cały dach. To jest to, co bardzo lubię w takich budynkach. Naturę odbierającą swój teren. To naprawdę pięknie wygląda w niektórych budynkach. O, tutaj mocno czuć spaleniznę. W sumie jakby była drabinka, albo jakby skonstruować drabinkę, można by było tam do góry wejść. Ale jak widać, nigdzie nie ma żadnego wyposażenia. Także myślę, że puste ściany można i stąd pokazać. O, tutaj hu, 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 wszystko się wali. A tam też nie będę wchodził, bo spójrzcie na to. Widać chyba, jak ta podłoga się rusza.
Widać, zameczek był ładny kiedyś. Szkoda, że nie ma inwestora, który chciałby coś z tym zrobić.
W szczególności w tych miejscach ta woda będzie tak długo krążyła, aż kiedyś najprawdopodobniej zawali się to wszystko i zostanie taka kupa a, cegieł.
To jest pójście.
Co tutaj dalej widzimy, że całą konstrukcję
Ściana z kamienia. Tu obadam, co tu spadło na dół. Aha. No tak, woda kapie z góry.
a okna posypane.
Choć kusi mnie, żeby tu wejść.
Można powiedzieć, że jest ruiną, no bo da się to nie można nazwać, w której a, mieszka osoba. O, tutaj. Co to jest? Reklamy Poznania, to reklamy Kauflandu. Kauflandowe reklamy.
No to najprawdopodobniej osoba, która tu pomieszkuje, zbiera puszki. Może wyjdę jeszcze na zewnątrz. Pokażę wam ten budynek z zewnątrz. Przejdźmy na ty. O właśnie. Tu widzicie ostrzeżenie, dlaczego urbex jest zajęciem niebezpiecznym. Ten budynek na pewno jest niebezpieczny. W każdej chwili coś może spaść na głowę. A jak już dach spłonął i woda kapie, to już następuje samozagłada budynku. No, dworek kiedyś musiał się pięknie prezentować. Tutaj podobno ten las, który tu widzicie, to był piękny park. A widzicie, tutaj jeszcze mamy pranie.
Aha. To dość ładnie się prezentuje tutaj. Ten łuk u góry. Ale widzicie, jaka spora część spadła na dół. Ja nie będę ryzykował, że to na mnie spadnie. Ale wejście ładnie się prezentuje. Myślałem, że to będzie wejście do jakichś apartamentów. Momencik, muszę zamknąć, zostawić tak, tak jak było. To pranie tutaj mnie zmyliło. Bo wygląda, jakby ktoś tutaj właśnie mieszkał i sobie powiesił pranie. No i w tym miejscu będę się z wami żegnał. Dziękuję za obejrzenie filmu. My widzimy się w kolejny piątek o tej samej porze. Życzę wam udanego weekendu.